Witam was na pierwszym odcinku z Minecraft na 10 w akcji. Jest to pierwszy odcinek i pierwsza seria na tym kanale. A więc seria nazywa się Minecraft Kwadratowa Masakra. Jeśli chcecie więcej odcinków i chcecie zobaczyć, jak ona się potoczy, oglądajcie do końca. Na tym kanale i w tej serii będzie bardzo ciekawie i będzie niezła beczka. A więc polecam wam oglądać tę serię, bo naprawdę teraz się rozkręca, a później będzie najlepiej. Najlepsze jest to, że widzowie będą mogli do nas dołączać, a w następnym odcinku dołączą do nas już ekipa nagrywkowa, a więc bardzo wam polecam oglądać. Jest to seria Minecraft Kwadratowa Masakra. I co? Miłego oglądania. Zapraszamy! Witam was, widzowie, z tej strony 10 w akcji. Dzisiaj nas jest tylko dwóch, z takiego powodu, że zaczynamy odcinek kwadratowej masakry. I moi drodzy, dzisiaj jest pierwszy odcinek z kwadratowej masakry. I w następnym odcinku już będzie trochę więcej osób. Nyck zaraz przyjdzie ogólnie. Więc Nyck zaraz przyjdzie. Na chwilę poszedł. My zaraz będziemy szukać miejsca na wioskę. Bo w następnym odcinku dojdą do nas osoby. Takie jak na przykład różne. Po prostu na przykład nasz kolejny król wioski, czyli PIXEL_EK, bo ogólnie królów wioski będzie trzech. A jeszcze w następnym odcinku dojdą jacyś mieszkańcy naszej wioski. O!
Siemano widzowie, to ja powróciłem.
Tak, wrócił. Ogólnie już sobie zbieramy tutaj trochę surowce. Poza odcinkiem zebraliśmy tylko drewno, bo nam się nudziło. A więc no my zaraz szukamy miejsca na wioskę, co nie?
Oczywiście.
Gdzie budować i zaczynamy budować ratusz. Żeby to jakoś... Będzie to trochę takie życie, ale no nie będzie to życie jakby, widzowie, no.
Ojej, co ja robię? Będziemy robić coś na kształt kwadratowej masakry, tylko że wersja 10 w akcji.
Tak.
W ogóle pierwszy odcinek na 10 w akcji. Jak się czujesz z tym, że to jest pierwszy odcinek? Ale...
Jakbym to mógł ująć? Nazywam to ten, słowa mi brakło. No, pierwszy odcinek, rocznica już pierwszego odcinka. Trzymaj kilof.
O, dzięki.
Trochę kamienia trochę pokopiemy.
Ja ogólnie bym... Ja teraz zrobiłem crafting. Ja bym zrobił tak na innym biomie, bo ten biom to jest taki trochę... Nie powiedziałbym... Taki trochę zimny i znaczy taki zimowy i też trochę słabo. Więc ja bym zrobił to w innym biomie. Ogólnie na innym. Dobra. A więc widzowie, no, jeszcze Nyck nie ma ogólnie teraz tego. Nie ma skina, bo mój się nie wczytał. A będziecie mieć dzisiaj tylko moją jakby o perspektywę, a w następnym odcinku już będzie perspektywa Nycka.
Będzie każdego innego ekipowicza, który będzie na naszym, będzie z nami nagrywał.
Nagrywał.
Tak.
A więc no dzisiaj ten film pewnie będzie trochę długi.
Dobra, wsadzimy sobie trochę.
Taki jak typowe odcinki <laughs> takich trochę kwadratowych masakr i innych takich różnych serii. Ja bym na przykład w następnym odcinku, ja bym na przykład tym ludziom zrobił na przykład takie działki, żeby oni mieli dom, ale na samym początku, żeby oni...
Się zrobimy, żeby oni sobie sami szukali.
Tak, tak. I oni... Odznaczymy im też działki i na przykład, nie wiem, za diamenty lub złota im będziemy płacić, czy coś takiego, albo żelaza.
Albo inne surowce, no.
No właśnie. Żeby oni właśnie czuli. I teraz tylko pytanie, czy mamy dla nich być mili, czy my mamy dla nich być, kurna, jak tacy demony i wiesz, mamy być dla nich tacy stanowczy, bo to też będzie jakby, nie wiem,
Ale to wszystko w trakcie się zrobi.
zobaczy. Wy też możecie nam dawać jakieś różne podpowiedzi.
Trzymaj.
O, co to? O, no właśnie ja mam jedno serduszko, więc ja potrzebuję bardzo.
Wołowina. Jedzonko.
O. Dobra.
Dobra, nazbierałeś?
Teraz ta, weź i lecimy.
Czekaj, weź, zrobię sobie jeszcze ten siekierę drewnianą.
Ja sobie zrobię tylko...
Siekierę drewnianą.
Ja sobie zrobię tylko kilof taki ten. Jak on się nazywa?
Kamienny?
Ta.
Sobie zrobię kilof i siekierę kamienną.
Dobra. Ale dobra, tak się robiło. Pamiętam już teraz, jak to się robi. Znaczy kilof mam, więc nie potrzebuję. Ale no... O kurde, sorry. O, wywaliłem to. Bym jeszcze zgubił. Dobra.
Dobra, i dawaj, lecimy. Myślę, że pozbieramy już raczej surowce na miejscu. Ja bym znalazł po prostu jakąś taką polanę. Coś takiego.
No, znaleźć miejsce, wszystkie drzewa sobie pozbierać i samemu zrobić taką polanę. Idziesz ze mną?
No tak. No tak, jestem. Tylko właśnie ja bym zrobił to na...
Gdzie?
O, tutaj.
Tu jesteś.
Ja bym to zrobił na innym biomie, bo na tym biomie jest problem, że jest... Ty! Świnia. Świniok. O kurde, spadłem. Dobra, trzeba znaleźć inny biom.
Tamtą ubiłeś?
A nie, a tam jest. Poczekaj, tutaj jest, tutaj jest. Dobra, nie żyje.
Dobra. O. Co to? A, to są te liski.
Jakie liski?
Chłop ma... Ty, lis ma w mordzie rybę.
Co?
No. Dobra, chodź Karol. Widzisz mnie?
No widzę, widzę. Chodź tu.
Chodź, idziemy.
Chodź, przez tą górę przejdziemy, może coś tam będzie. A więc no...
Dobra, w tę stronę nie idźmy raczej, bo...
No nie szliśmy.
No chyba, że ten... Możemy coś spróbować znaleźć.
Gdzie ty jesteś? A, dobra, ty tu idziesz na tą górę, tak?
Czy o nie, ja na łódkę wsiadłem.
A, bo ty na górę... Co, gdzie ty na łódkę wszedłeś? Jak to? Chodź na tą górę, gdzie ja idę. Bo tam za tym coś będzie, jest, widzę.
Ja lecę, ja by myślałem, żeby w stronę przez morze to przelecieć.
A w sumie... Okej, bo mam tylko krowę, to co zabiję ją.
Mhm.
Dobra, na 3 hity wziąłem. Mam też skórę, więc może później sobie siodło, jak znajdziemy konia. Dobra, gdzie ty jesteś? Aha, ty u mnie jesteś. Water skill. Wow!
O, tam jesteś, dobra.
Idę, idę, idę. Dobra. My jesteśmy na słabym biomie bardzo.
Jesteś już?
No jestem.
Jesteś.
Dobra, no jest, tutaj schowam parę rzeczy. Później sobie muszę jeszcze piecyk zrobić, ale to później. Dobra, hop.
O, dostałeś hita. Przez przypadek, ale bokiem lecimy.
No.
O, dobra. No i jesteśmy w wodzie.
Więc teraz polecił chyba na morze i po prostu poszukał różnych... O, dobra, teraz mi się będzie regenerowało.
Mogliśmy upiec jeszcze przed tym, wiesz?
No, ale mi się już zregenerowały serduszka, więc...
Dobra.
Tu, tu.
Ja się boję, że będziemy ciągle na tym tutaj lodowym biomie i nie wylecimy na jakiś inny. Bo się noc robi, więc trochę problematycznie jest.
Czekaj, musimy przejść. Siądź.
O, ja mam łódkę.
Ty chyba wziąłeś.
Ta.
Dobra.
Mam nadzieję, że zaraz znajdziemy coś innego, że nie będzie już tego miejsca, tylko znajdziemy na przykład tak.
A few moments later.
A więc widzowie, zobaczyliśmy, że tutaj jest chyba najlepsze miejsce. To jest taka polana, więc chyba po prostu tutaj...
Co ja dostałem?
Nie wiem.
Ty. Powolnienie dostałem.
Poczekamy do dnia i wtedy zaczynamy budować jakby wioskę. Jesteśmy na zimowym biomie, ale no co to nie przeszkadza. A więc co? Gdzie ty jesteś? A tam jest, no.
Próbuję królika capnąć. O.
Musimy zaraz zbudować coś. No bo tak...
Dobra, zróbmy sobie jedzonko, bo czemu by nie?
Ja to mam dalej jeszcze dwa. W sumie trzy, więc ja to nie potrzebuję. O, ranek się robi. To super. Ja bym zrobił na przykład jakąś kopalnię jeszcze. Od razu.
No ale to na spokojnie, na spokojnie.
No spokojnie. Najpierw byśmy zbudowali właśnie ten ratusz i może swoje domki?
Mhm.
Czy ratusz najpierw? Co byś chciał najpierw zbudować? Tak myślisz sobie?
Ja tak myślę, żeby najpierw ogarnąć drogę, co nie? I dopiero wokół tej drogi robić wszystko.
Myślę, że mur też zbudujemy. Ja bym chyba coś...
Nie no, muru nie trzeba.
Ej, ja bym coś zrobił na tej wyspie. Zobacz, tej.
Której?
O tutaj, tej takiej małej wyspie.
Ja chciałem sobie tutaj zrobić dom właśnie.
No właśnie, to było fajne.
Tutaj. Dobra, to ja sobie rezerwuję tą wyspę.
Spoko. Muszę zrobić siekierkę, bo ja mam. Ale mogliśmy właśnie też coś na tej górze wyrównać i później coś zrobić, bo ja bym myślał, że może jakiś, nie wiem. Nie wiem, więzienie czy coś takiego, ale nie wiem, też myślę, co moglibyśmy zrobić.
Szymona byśmy mogli do więzienia wsadzić.
No właśnie.
Albo go w bedrocku zakopać.
No właśnie. W sumie. Dobry pomysł. Widzowie, no, oglądajcie filmik do końca, a się dowiecie, co się stało.
Dokładnie tak.
Oczywiście dzisiaj jesteśmy tylko my we dwójkę. O, jest dzień akurat, ja sobie zrobiłem T. Dobra. Ja tutaj zbieram trochę drewna więcej. Ja bym sobie zrobił na przykład domek, ja bym nam zrobił jakiś ratusz. Ty sobie budujesz na przykład dom, a ja bym sobie właśnie budował ratusz nam. Bo ten ratusz to też jest dobra rzecz, bo na przykład jak będą ludzie chcieli coś, zrobimy jakąś, nie wiem, poczekalnię i później na przykład będą mieć do nas pytania, to właśnie na przykład, nie wiem, będą tam wchodzić. I jeszcze może bym zrobił jakieś zasady w tym miasteczku, co nie?
Tak.
Zasady w tej wiosce.
To na pewno.
Żeby mieli zasady.
Ej, Karol, gdzie ty jesteś?
I na przykład...
No tam jesteś.
Ty chłopie, ja mam pomysł.
Weź chodź tu postaw crafting w jednym miejscu, tam przy piecyku postaw.
Ej, ja mam pomysł. Jeszcze ja mam jeden pomysł. Na przykład jak będą niegrzeczni, to zrobimy taką zapadnię i będą spadać.
Po prostu dostaną karę, że muszą coś oddać, zapłacić karę.
Na przykład. Albo spalimy im dom.
Nie, nie, nie.
Ja bym tutaj zbudował taki ratusz, tylko ja bym chciał tutaj trochę... Ja jestem ogólnie dobry z budowania. Ale ja bym najpierw znalazł jakby jakieś drewno takie i jeszcze bym je nie rozwalił. Chodzi mi, że chciałbym znaleźć drewno. I tylko ten pień, o ten. Tak trochę tego pnia bym miał, żeby zrobić takie wejście. Dobra. Mam 5 pnia.
Ja ogarnąć sobie muszę łopatę, bo tam kurde chcę wyrównać teren.
No tam jest słaby teren trochę. I bym ci polecał trochę go podwyższyć.
Co?
No ten teren. I wiesz co?
Nie, ja chcę wyrównać wszystko, bo tam jest jeden blok w górę tylko.
A. Dobra, ja tutaj zaczynam budować.
Tutaj są w niektórych miejscach.
A tu bym zrobił lodowisko na przykład, albo jakiś kurde market, nie wiem. Zobaczymy, co przyniesie. Dobra, hops, hops. Okay, tutaj bym sobie zniszczył tego zaraz. Hop. Mamy już tak jakby tak 4 do góry. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. O ja pierdzielę, zepsułem to. Jeszcze raz muszę to wszystko robić. Dobra, hop, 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 hop. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Raz. O kurde. Raz, dwa, trzy, cztery. Tym zrobił tak. Dobra. I ładnie to jest, już wygląda.
I tu bym zrobił właśnie okno, ale tylko trzeba znaleźć piasek, a piasek teraz na tym biomie będzie bardzo trudny do znalezienia.
Tak się zastanawiam, po której stronie robić, ale chyba zrobię tu po tej większej stronie.
No. Dobra. Teraz ja bym zrobił taki, o, coś takiego. Dotąd. To będzie taki mały dosyć. Hop. I tak później. Okej. Ja już jestem prawie w połowie budowy, znaczy dopiero zaczynam, ale to nieważne. Tam Nyck też buduje. Ale mamy do was właśnie pytanie. Żebyście nam wymyślili, co? Nazwę na wioskę, ta?
Tak, najbardziej lajkowany komentarz będzie wybrany.
Tak, właśnie tak. Najbardziej lajkowany komentarz z...
Ze wszystkich, które tam będą napisane, wybierzemy najbardziej polajkowane.
Tak. A więc napiszcie i może to twój pomysł będzie wybrany. Dobra, ja tutaj sobie już buduję.
Mamy kciuki.
Zbieram z drewno, bo ma mało, ale właśnie problem jest w tym, że tutaj lepszy jest dzień, a teraz to wy nic nie widzicie, więc nie wiem, czy się opłaca coś nagrywać, no ale dobra. Trzeba sobie zrobić ogólnie jeszcze te, jak to się nazywa? Pochodnie. Dobra, ja coś biorę za budowanie drugiego. Jakby ja bym nie chciał tego zrobić takiego. Ja nie wiem, czego bym zrobił, ale chyba z bruku niech będzie. O, hop. To będzie jakby takie trochę okno. Nie wiem, jak ogólnie okna robić, ale to z czego? No piasku tutaj na pewno nie znajdziesz.
Jak nie znajdziesz?
No gdzie piasek? No.
Przecież jesteś... No odkop tylko śnieg i masz piasek.
A, no to w sumie. Później się przetopi. A, no dobra.
Tu mnóstwo piasku masz. Jesteśmy przy wodzie. Tylko po prostu zamarzło wszystko.
Oj, też idę do siebie kopać, bo muszę. Ja bym zrobił jakąś kurna, czekaj, pochodnie, bo... Masz może ten?
Hmm? Nie, nie mam węgla.
Jak się robiło? Pochodnie, No właśnie.
Musisz mieć węgiel.
A więc no trzeba zrobić... Czekaj, hop, hop, hop. Hop, hop. Dobra, no już ładnie, to ładnie wygląda dosyć z przodu. Ale muszę jeszcze zbudować z tego bruku. A to postaw tutaj. Może, albo no dobra, nieważne. Żeby mieć...
Albo piecyk, no przenieś tu piecyk i coś przetopmy.
No właśnie. Właśnie piecyka nie mam. A ty masz?
Albo po prostu... Gdzie ten piecyk?
No gdzieś tu był.
A, tu są.
No właśnie. Oj, mam piecyk po prostu. Masz, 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 masz. O, ja to znowu to wziąłem.
Czekaj, coś wyrzucić muszę.
Dobra, to ja gdzieś tu po prostu położę.
A, ty zabrać, dobra.
Dobra, i poczekaj. A ty masz drewno, albo dobra, poczekaj. Hop. Dobra, jest. Tu jakie... A, bo ja tutaj też trochę kopałem, no tak. Dobra.
Postaw crafting. Tu.
Masz, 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 masz. Dobra, ja bym po prostu kopał tutaj, w tym miejscu.
Dzięki.
Oj. Mhm. Albo musimy poczekać na dzień. Albo nie wiem. Ja to już postawię tylko, albo nie, no tak tutaj będzie okno. Chyba. No to powinno być okno, takie jedno. O, tak. Dobra. No i ogólnie
Nie, nie, nie.
problem jest w tym, że tutaj nie mamy łóżek i trzeba jeszcze zbudować łóżka, ale... No łóżek jeszcze nie ma! Muszę się napić.
Dobra, trudno, robię takie schody, jakie mogę.
O kurde.
Creeper.
Czy on rozwalił moją... O nie, nie rozwalił mojej budowli, na szczęście. Ale przez niego nie mam już jedzenia, no super. Muszę poczekać na dzień, żeby się... A więc widzowie, no chyba po prostu poczekamy na dzień i...
Dobra, nie wiem.
Jak będzie dzień, się wtedy z wami się widzimy i tyle. Dobra, widzowie. Już jest, się robi dzień, a też zrobiłem pochodnie, więc w sumie możemy nagrywać. Ale tak pomyśleliśmy sobie z Nyckiem, że może następny odcinek by był na moim drugim kanale, później by był na jego kanale, a później by był na przykład w kolejnym na 10 w akcji, na przykład za jakiś tydzień, z półtora. Bo tak by chyba było. Myślę, że jeśli wam się... O, jeśli wam się odcinek spodoba, to niech będą 2 lajki, bo na tym kanale jeszcze nie ma za dużo społeczności, więc po prostu 2-3 lajki i będzie następny odcinek.
Ile myślisz, że lajków muszą zostawić, żeby był następny odcinek?
1000.
1000.
Nie no, śmieję się. Zostawcie tyle, ile możecie.
Tak, i...
I tak będziemy wdzięczni.
Bo to jest na przykład nowy kanał, więc wiesz.
Wiem, wiem. Dobra, miejsce puste tu.
Więc na przykład jak ten kanał, na tym kanale... Na tym kanale jest w ogóle, że 5 osób zasubskrybowało od tak, że to wam bardzo dziękujemy za to, że...
Tak, wielkie serducha dla was.
No, w ogóle myślałem, że będziemy mieć tylko my na przykład, ja na przykład, ty na przykład i ja z konta. Tylko my na przykład się zasubskrybujemy, a tutaj kurna 5 osób.
No widzisz. Są osoby, które doceniają
Takie...
małych twórców.
No.
Teraz tu...
Dobra, mam dużo węgla ogólnie. Sporo mam jego. O kurde, miecz mi się wypadł. Ja bym później chyba...
Karol, jakbyś mógł, to ogarnąłbyś tą skrzynkę?
Okej, tylko muszę najpierw zebrać trochę drewna. Zaraz tylko sekunda. Dobra, od razu może pójdę, żeby nie zapomnieć. Hop, hop, o Jezu. Trzeba pójść trochę tam, o tam jest takie drewno. O kurde, ja muszę zebrać trochę sobie z jedzenia, bo mam 3 serduszka.
Jak chcesz, mogę ci dać.
O, to bym był bardzo wdzięczny. Tylko zrobię tą skrzynkę i byś mi dał właśnie. Dobra, hop, hop, hop. Dobra. Czekaj. Dobra, idę. Ja to już powoli ładnie zaczyna wyglądać. Znaczy no, nic tu nie ma, ale mam nadzieję, że nasze domki będą... Znaczy ja na razie domka nie zbuduję swojego, dobra.
Trzymaj.
To ja zaraz tylko zrobię ci skrzynię i przyjdę.
Dobra.
Dobra.
Dobra, zwykłego drewna potrzebuję.
Taką małą czy dużą skrzynię? Małą
Mało. Weź sobie jedną, zrób mi drugą.
Dobra, poczekaj. Ja zaraz sobie zrobię drugą. Ja ci to postawię tam na domku, na środku, czy gdzieś.
No, dobra.
O, na środku ci na razie postawię, później sobie może przełożyć. Żeby jakby widzieć ją.
Dobra.
Czekaj. A więc co, widzowie? Ja bym się musimy z wami żegnać. Następny odcinek pewnie będzie albo u ciebie, albo u mnie na drugim kanale. Oczywiście wszystkie linki do kanałów macie w opisie. Jak myślisz, gdzie będzie następny odcinek?
No, 10 w akcji. Tam.
Jeszcze na 10 w akcji, tak. Więc tak jakoś za tydzień następny odcinek właśnie z wioski. My w tym czasie coś dalej będziemy budować i może następny odcinek już będzie, jak będzie no sporo tutaj rzeczy. Może jeszcze mój dom się będzie budować, ale no widzowie, to tutaj trzeba jeszcze dużo, dużo zbudować, więc oglądajcie następny odcinek już niedługo, a my się z wami żegnamy i co? Do następnego!
Siema.
Pa!
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.